Witajcie na kanale Szkoła Zioła. Trochę z opóźnieniem, ale nadszedł czas na ogłoszenie wyników konkursu na najciekawsze pytania do Saszy z firmy Doctor's Choice, legendarnego breedera odmian automatycznie kwitnących. Zostawiliście ponad 100 komentarzy, wśród których znalazło się kilkadziesiąt unikalnych i ciekawych pytań, na które odpowiedź usłyszycie za jakiś czas w wywiadzie. Dziękuję. Wśród nich wybrałem trzy, które według mnie są najciekawsze i nagrodzą ich autorów zestawami 5 nasion odmian automatycznie kwitnących od Doctor's Choice: Lowrider, Purple Rider, Sour Puffs, Dewotka i Niagara. Zwycięzcy to Who Let the Elephant Out, Pradawny Elf oraz Maciej Polak 9210. Gratulacje! Odezwijcie się do mnie na adres e-mail kontakt@szkolaziola.pl w celu odbioru nagrody. Dziękuję wszystkim za udział i zapraszam na wywiad, jak już się ukaże. Do zobaczenia niebawem i z fartem growerzy!